Siemaneczko widzowie, dzisiaj gramy sobie w Minecrafta na moim komputerze nowym. Może nie nowym, ale no, dawno nie było odcinka, więc co, no, sobie zagramy dzisiaj w Minecrafta na takim fajnym serwerze, a P V P Hub, tryb Anarchia Practice, polecam wam, bardzo fajnie, pokażę wam moje rzeczy, bo kopałem, bo ogólnie to jest event, jak widzicie tu na górze, tu jest event. I patrzcie, co udało mi się zdobyć. Smoczy miecz, trzy smocze miecze, marchewkowa kusza, y, cztery marchewki, dwie wędki surferka i osiem lizaków, bo jeszcze mam tutaj wszelkie rzeczy, mam swoje y, itemy, to wam pokażę od razu też. Y, tu mam kilofy, bo kopałem sobie, tyle mam hajsu, tyle mam godzin, tyle mam fragów, śmierci i tu mam swój klan, który stworzyłem. Nie pytajcie, tam miałem gościa, tu macie skrzynki, pokażę wam. Ogólnie to jest taki filmik na luzie, żebyście na razie, no, nie wyczekiwali faj-, bardzo fajnego. Yy, ogólnie to za tydzień mam dla was super kozacki film z tego właśnie serwera, więc wyczekujcie go. Tu macie epicką skrzynkę, itemy, da się wydropić elkę, ona jest bardzo rzadka. Z anarchicznej tak samo. Dobra. Eventową masz, eventową macie. Fajna. Skrzynia petów i rzadka, no to wiecie. Yy, pod yy, ukośnik osiągnięcie macie takie rzeczy, gdzie możecie odebrać sobie takie rzeczy. O, tutaj. Yy, i macie odłamki, bo jest ten event właśnie. Ja mam yy, zero, bo odebrałem sobie to, eventowy klucz. Macie R T P, strefę A F i mapa. Ogólnie to wam pokażę zaraz. Mam te fajne itemy, lizaka też mam, kosz. Poczekajcie chwilę. Dobra. Yy, ogólnie widzowie, to powiem wam, że ten serwer jest mega super i polecam wam na nim grać. Bo szczerze, ten serwer jest chyba najlepszym serwerem, jakim może, jak, na jakim możecie grać. Bo nie dość, że jest tutaj, macie y, darmową rangę na czterdzieści osiem godzin, to nie dość, że możecie, wiecie co robić jeszcze na dodatek? Y, możecie sobie odbierać daily, fajnie, daily jest fajne, bardzo fajne. Zaraz będę mógł sobie odebrać, to zrobimy taki mini opening. Yy, no co, Idę, pójdę na R T P. Napiszcie mi w komentarzach, czy podoba wam się serwer. Yy, no dobra, idziemy na R T P, mam L K. Yy, tutaj jest problem z fajerwerkami ogólnie.
Więc dobra. Y, Wchodzimy sobie na losowe... ko- Oj. Los, losowe. Y, Pokażę wam trik. Jak będziecie mieli elytrę i trident, to zakładacie elytrę, wchodzicie do wody, używacie tridentu i używacie spacji. O, widzowie, deszcz pada. To wiecie co? Wam pokażę jeszcze jeden trik, bo nie wiem, znaczy może wiecie, albo i nie. W deszcz da się używać trident, da się nim latać. Patrzcie. Oj, oj, oj. Nie tak to miało wyglądać. Pójdziemy sobie do tamtego ba- do tamtej bazy. Mamy czterysta kratek. czterysta. To poczekamy sobie na trident i zobaczycie, jakie to jest proste latać tym. To jest taki trik. Patrzcie, ja stoję na tym w ogóle i patrzcie. Widzicie? To jest takie proste. Używacie tylko. I nawet to, jeż- nawet to działa chyba na, sw- na normalnym serwerze, na swoim single player albo multiplayer. Nie wiem, ale byście musieli sprawdzić. I zobaczcie. Oj. Akurat teraz to użyję fajerwerek po prostu. Yy, ogólnie tutaj na tym serwerze macie dozwolone minimapy i te inne takie mody. Ja właśnie sobie korzystam z minimapy. No. No. Sobie korzystam. I serdecznie zapraszam was na ten serwer, bardzo fajny. Właśnie sobie teraz lecę i co? Możecie zostawić subika i lajka, bardzo mi miło mi będzie, bo wbijamy dwieście pięćdziesiąt subskrypcji. Raczej mi się to uda, ale nie. Jak będę tak rzadko wstawiać filmy, to raczej nie. Ale będę, widzowie, bo teraz byłem ogólnie, mam szkołę i wiecie, każdy w sumie ma szkołę. I wiecie o tym, że teraz nie będę miał też jak nagrywać tych filmów, nie? Może nie codziennie, ale co tak jeden dzień, y, jeden film w tygodniu, czyli w środę co tydzień będzie film. Co tydzień. Tak, żeby nie było, tak żeby nie było, a później zmienimy. Na razie, o. W ogóle, widzowie, ta mapa ma maksymalnie ile? tysiąc kratek? No. No. I sobie jem koksy. A w ogóle po- wam pokażę kity. Y, mają stronę też, tu macie za darmo kita, anarchiczny miecz, kilof. Macie takie, anarchiczny łuk. Tu macie to, tą rangę za czterdzieści osiem godzin za darmo i właśnie to jest ten kit. Macie Practice Lover, Master, no. Jak piszecie sobie kod start, no, to macie właśnie darmową rangę. Ja sobie właśnie to odebrałem, bo mogę znowu. I no. O, widzowie, to wtedy zrobimy sobie mały opening na odcinku. Yy, zrobimy mały opening. No, włożę wszystkie itemy. Dobra.
Wszystkie, wszystkie, nawet zbrojka, L K, lizak. I zrobimy sobie opening kluczy. Daily. Co dwie minuty, o, poczekajcie. Dobra. I patrzcie, mamy za ten, to kit, rzadki, no. I tu mamy to fajne. Yy, daily. I zobaczcie. Odbieram sobie yy, dwie, dwa anarchiczne klucze. No. Jest spoko. Ogólnie to poczekajcie. To zrobię tak, anarchiczny, epicki, ten, ten. Robię tak, że najpierw otwieramy, najpierw rzadkie otwieramy. Y, y, trzy skipuję y, i trzy otwieram. Tak normalnie z animacją. O, klucz do petów. Ogólnie nie pytajcie się, bo ten serwer jest trochę taki, taki inny niż Anarchia. Taki, nie bójcie się. O, epicki kluczyk. Trochę jest bardzo nawet inny. Więc no. Tutaj mają nawet stronkę swoją, jak chcielibyście coś kupić, to macie swoją, to mają stronę, ale nie zachęcam was do tego, bo sam jeszcze nic tu nigdy nie kupiłem. No, dobra. Anarchiczny klucz! Nie! Śnieżki. Dobra. Dobra, otwieram jeden bez animacji. O! O kurde! Dobra, jeden otworzę bez, jeden bez animacji. Dobra, otwieram kolejne. O kurde, widzowie! O, skalniaczek mi... Patrzcie, i teraz klucz będzie jakiś klucz. Nie. Dobra. I villager. On mi daje... No, słaby jest. Ja mam takiego dobrego peta. Dobra. Trzy bez animacji, trzy z animacją. Raz, dwa, trzy. O, cztery rzadkie, to sobie też otworzymy dwa. Dobra, najbardziej chciałbym fajerwerki, bo wiedzieliście, że mam elytrę, to najbardziej by mi się przydała elka. O, no zaczarowania też mam. O, o! Anarchiczny klucz. Mi się bardzo by przydały fajerwerki, bo ja mam elkę i u mnie... O, anarchiczny klucz! Dobra, widzowie, otworzę te epickie bez animacji. Dobra, słabe, słabe, słabe. Ale mamy całego seta. Patrzcie. I bania tylko na dwa. Dobra, otwieramy trzy, trzy z animacją. Dobra. Otwieramy kolejne. Lizak, lizak jest w animacji. Kolejne. Anarchiczne klucze. Anarchiczny klucz i łuk Kupidyna. To otwieramy tak. Raz, dwa. Lizak! Lizak, widzowie, lizak! Lizak! Dwa. Marchewkowa kusza i anarchiczne serca. Widzowie, lizak, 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 lizak. Kolejny do kolekcji. Patrzcie, mam już raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Siedem lizaków.
Siedem lizaków, widzowie. Te pety sobie wyrzucimy do kosza. Rózgę też, Kupidyna też, wszystko do kosza. Ogólnie to jest słaby drop. Generalnie. No, słaby jest bardzo. No, tylko fajerwerki sobie zachowam. Bo fajerwerki mi się przydadzą. Patrzcie, mam osiem, nie, mam osiem, osiem lizaków. Tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, nie, siedem. No. Mam siedem lizaków. No i co, no to by było na tyle w tym odcinku. Bo nie mam nic więcej do pokazania wam, bo to jest cały serwer ogólnie. Yy, co, odbierajcie rangi. Tutaj macie. Pamiętajcie, ukośnik kod, start i macie. Już odebrałeś kod. No i macie. No macie kod odebrany napisane i właśnie macie darmowy kod i darmową rangę na czterdzieści osiem godzin, ale potem będziecie mogli chyba znowu odebrać, no jeżeli to się skończy. No i co, wbijajcie się do topki, jeżeli będziecie mogli. Wbijajcie fragi, wszystko. Nie gincie tylko. No i co? Pa, pa!